Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury i Dom Kultury w Lubawce przygotował akcję Lato. Będą to dwa miesiące wakacji, miesiąc lipiec i sierpień.
Tak, tak jak w ubiegłym roku przygotowaliśmy w połączeniu z Wiejskim Domem Kultury w Chełmsku Śląskim i Domem Kultury w Lubawce szereg wyjazdów dla dzieci. Są to wyjazdy wspólne, autokarowe, ponieważ autokar jest dosyć duży, a koszty autokaru są znaczne, dlatego też łączymy takie wyjazdy wspólnie. W tym roku zaplanowaliśmy również wyjazdy i na baseny, chociaż wprowadziliśmy zwiedzanie starej kopalni w Wałbrzychu, jak również wyjazdy do kina. No, w tym roku zwiedzimy też Termy Cieplickie, skorzystamy z tego obiektu kąpielowego, bo myślę, że jest to coś nowego, co warto zobaczyć. Jak również w imprezach naszych rozpoczynamy turniejem piłki nożnej imieniem Stanisława Andrzejewskiego, który odbędzie się dwudziestego siódmego od godziny dziesiątej na stadionie sportowym w Lubawce. Współpracujemy też z Kucykowem, tak to mówię w skrócie, z panią Magdą Kaczmarczyk, gdzie będziemy realizowali jej projekt, znaczy będziemy brali udział w jej projekcie, będzie to myślę, że bardzo fajne, to są damy i panowie, dzieci mają za zadanie się przebrać i nagrodą będzie przejażdżki bryczką. Jak również współpracujemy z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Pomocy Społecznej, czyli robimy tak zwane wakacje dla dzieci z opieki społecznej z sołectw gminy Lubawka. Wymyśliliśmy też taki dwudniowy wypad do Paprotek. Tutaj hołdy dla pana Krzysia Jawora, który rozłoży nam wigwany. Będzie to taki wyjazd dwudniowy ze spaniem, z atrakcjami. Myślę, że to będzie fajne takie dla wszystkich dzieci. Jak również też realizujemy dla dzieci spektakl, który będzie w sierpniu w Świetlicy w Jarkowicach, tak jak w ubiegłym roku. No i oczywiście w Domu Kultury w Chełmsku Śląskim i w Domu Kultury w Lubawce. Będą też zajęcia w Domu Kultury. Będzie można korzystać z sali do tenisa stołowego, będą zajęcia z dekupażu dla dzieci szkolnych. Planujemy też dwie dyskoteki dla dzieci szkolnych, zajęcia plastyczne, no i oczywiście dla starszych pań i dla młodzieży, bo w zumbie uczestniczą wszystkie kategorie wiekowe. Przez cały lipiec, w każdy poniedziałek na godzinę siedemnastą zapraszam serdecznie na zajęcia z zumby. Myślę, że program jest dosyć dobrze wypełniony i zróżnicowany, tak że każdy będzie mógł skorzystać i, i wedle zainteresowania to, co lubi i może z tego skorzystać, bo takim finałem tego korzystania z sali i rozstawimy tutaj stoły do tenisa, będzie turniej tenisa stołowego. Jak również planujemy w parku turniej dzikich drużyn i tutaj w kategorii dzieci Szkoły podstawowej, gimnazjum, no i open, bo bardzo chętnie dorośli też uczestniczą w tego rodzaju imprezach. Myślę, że wszystko to, co żeśmy zaplanowali, jest do zrealizowania. Ewentualnie przy wyjazdach basenowych otwartych proszę po prostu patrzeć, bo jeżeli będzie pogoda nie taka, która pozwoli nam na wyjazd, będzie to przeniesione na inny termin. Wszystko to, co będziemy wykonywać, jest na naszej stronie internetowej Kultura Lubawka. Ja mam jeszcze taką prośbę do rodziców, którzy zapisują dzieci na wyjazdy. Proszę Państwa, obowiązkowo jest oświadczenie rodziców, że wyrażają zgodę. Druk, który musicie Państwo wypełnić przy zapisie dziecka. Wpłata, oczywiście PESEL, bo wszystkie te dane są mi niezbędne do ubezpieczenia dzieci. Jeżeli dziecko nie jest ubezpieczone, nie możemy takiego dziecka zabrać na wycieczkę, więc bardzo proszę, jeżeli rodzice będą dokonywać zapisu dzieci, żeby o tym pamiętali. No i oczywiście o telefonie kontaktowym do rodziców. Tych wyjazdów jest dosyć sporo, wszystko jest na stronach, na plakatach informacyjnych i w każdej chwili proszę zadzwonić pod telefon siedem pięć siedem cztery jedenaście trzysta sześćdziesiąt dwa, to jest Dom Kultury w Lubawce. Podobne imprezy będą również odbywały się w Chełmsku Śląskim. Tak jak mówiłam, połączyliśmy wyjazdy, wszystkie grupowe są wspólnie, zabieramy dzieci z Chełmska i z Lubawki, w zależności w którą stronę jedziemy, więc raz zabieramy z Lubawki, ale godziny zbiórki są na plakatach. Godziny zbiórki to jest godzina zbiórki, a czas, w jakim będziemy korzystali z danych zajęć, to jest zupełnie co innego, bo proszę Państwa, to jest też dojazd, który musimy doliczyć. Więc bardzo proszę wziąć to pod uwagę. Myślę, że program jest bardzo fajny i wszyscy będą bardzo zadowoleni.